Cześć! Witajcie w najnowszym, drugim już odcinku Charleston Herald. Pokażę wam dzisiaj, co wchodzi w skład pakietów dodatkowych, które możemy dokupić do naszego Fallouta 76. Z tej strony dworkop_elo, z Krypty 76 PS4 Polska. Zapraszam do oglądania. Chciałbym jeszcze raz podziękować swojemu patronowi, użytkownikowi Olo071, wspierającym oraz Bethesdzie Softworks. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chcesz pomóc w dalszym rozwoju mojego kanału, wejdź w link do specjalnej zrzutki w opisie filmu.
Lecimy, panowie.
Woo, come on, everybody.
Tak jak wspomniałem we wstępie, w dzisiejszym odcinku chcę pokazać Wam, jakie dodatki wizualne możecie dokupić do Fallouta 76. Na chwilę obecną w sklepie dostępne są trzy. Pakiet trzechsetlecia, bandytów i osadników. Ostatnie dwa możecie nabyć w pakiecie. Idąc chronologicznie, najpierw pokażę Wam pakiet trzechsetlecia. Dostępny był on w dniu premiery gry w postaci dodatkowego pakietu lub też razem z grą w edycji z okazji trzechsetlecia. Tytuł ten nawiązuje do 300. rocznicy uzyskania niepodległości przez USA, podczas której dokonano oficjalnego otwarcia Krypty 76. Oczywiście chodzi o rok 2076. W skład pakietu trzechsetlecia wchodzą trzy plakaty upamiętniające rocznicę, malowanie jubileuszowe na pancerze wspomagane, pamiątkowa ramka do trybu fotograficznego, używany i nowy strój amerykańskiego patrioty, głowa amerykańskiego patrioty, jubileuszowe malowanie na siekierę, pistolet 10 mm i pistolet karabin laserowy. Teraz przed Wami plakaty upamiętniające rocznicę, malowanie na pancerz wspomagany jubileuszowe z okazji trzechsetlecia, strój amerykańskiego patrioty wraz z czapką, używany strój amerykańskiego patrioty razem z czapką, głowa Vault Boya patriotycznego wraz ze strojem, malowanie na siekierę, malowanie na pistolet 10 mm.
I malowanie na pistolet, karabin laserowy. Mamy uroczysty salut patriotyczny. Dodatek Wastelanders, prócz zmiany daty na 2103 rok, sprowadza do Appalachów dwie konkurujące ze sobą frakcje, po stronie których możemy się opowiedzieć. Abyśmy mogli uczcić ich powrót, do dyspozycji mamy dwie kolejne paczki. Są to pakiety bandytów i osadników, które możemy zakupić razem lub osobno. W skład tych paczek wchodzą malowania na pancerz wspomagany, stroje, dodatki do kampa, skórki na torby z łupem i plecak. Zacznijmy więc od bandytów. Skórka bandyckiego grabieżcy, strój i nakrycie głowy pioniera bandytów wraz z plecakiem łupieżcy, skórka na kamp, donica z kopalnianego wagonika, w której możemy zasadzić nasze uprawy, skrytka bandyty, torba z łupem bandyckiego podboju, flaga frakcji bandytów i osadników. Tym sposobem przechodzimy do pakietu osadników. Malowanie osadnika obrońcy, strój i czapka mechanika osadników wraz z plecakiem pomocowym, skórka na kamp osadnika, ogrodowa przyczepa pick-upa, w której również sadzimy nasze uprawy i skrytka osadnika. Ostatnią rzeczą, jaką Wam dzisiaj pokażę, jest torba z łupem wędrującego osadnika. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać w komentarzach lub na moim Discordzie, do którego link znajdziecie poniżej. Do zobaczenia i do usłyszenia w Appalachach. Elo!